Witam was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale. Mamy grudniowe świąteczne odcinki, jest aura zimowa. Jesteśmy na tartaku, a to dlatego, że dzisiaj cztery influencerki będą brały udział w zadaniach, męskich zadaniach. Dlatego po prostu cofnijmy się na parking i zapraszam do oglądania. Ty, bo Karolina, Karolina Bergier się wysypała. Chcesz być, chcesz być piątą dziewczynę? Chcesz być piątą dziewczyną?
Dobra, no.
Na odcinku?
No dobra.
Dobra.
Hello. Cześć. Chyba na wyższy procent oddawania Karola weszli.
Jako że to jest mój odcinek, no to muszą, muszą być prezenty.
Wow.
Kalosze.
Wow.
Dlatego rozmiar stópki chciałem. Tak. To jest rozmiar trzydzieści sześć. Jaki masz rozmiar, księżniczko? Pantofelka?
czterdzieści trzy.
No tak. Ej, to trzydzieści sześć jest?
No to nie, no to wejdziesz.
Ja mam trzydzieści
się... No, idzie.
Cześć widzowie, jestem Julek, przyjechałem ze stolicy, tak, z Warszawy, więc męskich zadań się nie boję.
E, jestem Olek, ogólnie jak widać, no Mateusz miał słaby budżet, więc jestem ja. Pewnie mnie nie znacie, spoko, jestem Olek, zmieniam tożsamość co konkurencję, no ogólnie ich rozpier... tak?
Jestem Miru, y, ksywa Miru i dzisiaj będę rąbać drewno. Ahoj!
Ejo, jestem Mateusz.
<laughs> Co mam powiedzieć dalej?
Oliwia. Znaczy mam doświadczenie, nie wiem, nie mam za dużo, zazwyczaj mąż to robi w domu za mnie, ja leżę i pachnę.
Czy masz jakieś doświadczenie z takimi czynnościami jak na przykład koszenie trawy lub inne obowiązki takie właśnie, wiesz, typowo takie siłowe wokół domu?
A to nie roboty to robią? Takie co jeżdżą i koszą?
Moje umiejętności zręcznościowe, no jak mam na przykład sobie y, skórki zrobić albo coś, to totalnie spoko.
Dobrze, no szydełkuję, psa karmię, ostatnio, ostatnio namalowałem obraz też w domu ładny.
E, tak, jasne, no ja codziennie e, trawnik ogarniam, tak, teraz śnieg niestety to odśnieżam. Wiecie, codziennie masa, tutaj, wiecie, rąbanie drzewa, żeby ciepło było w mieszkaniu, tak?
E, moje umiejętności zręcznościowe, no kurde, kochani bez skali, zobaczycie.
Jeśli chodzi o rzeczy w domu, to najczęściej właśnie tak y, odkurzanie, y, mycie podłóg, czasem zmywarkę właśnie załaduję, no to takie rzeczy.
Nie, zawsze, zawsze ktoś mi wyręczał, więc, więc nie miałam nic z tego wspólnego. Ani dzisiaj też z tymi zadaniami nic wspólnego nie miałam.
No niestety, wydaje mi się, że będę dzisiaj y, jedną z gorszych osób tutaj. Miru!
Nie chciałabym sobie zrobić krzywdy żadnej, ani ubrudzić moich nowych spodni, kupiłam je dopiero co. Poza tym no, jeszcze kurtka też w ogóle, wiesz, z galerii ostatnio byłam na zakupach, więc nie, niedobrze by było ją ubrudzić.
Nie twoje alter ego!
To moje alter ego!
Musi być alter, alter ego!
Ja mam parę alter ego.
Drodzy uczestnicy, uwagi na to, iż martwię się o wasze zdrowie, bo siekiera jest ostra, jak brzytwa. Będziecie Akurat na tym zadaniu po prostu rozpalało ognisko. Zobaczymy, której z was pójdzie najlepiej.
Ono
Tak, nie można tak sobie
No właśnie, ja też bym chciała tak sobie.
Właśnie.
Ja już się napaliłam.
No Co to jest robienie ogniska?
Ja już się napaliłam. Ej, Mateusz, ale ty nam pokażesz chyba, jak to się robi, nie?
Właśnie, ja bym, właśnie, ja bym chciała...
No pewnie.
No!
No, nie wleciało.
O, tak zrobimy!
No i teraz wychodzi męskość.
Czy czemu nie możemy tak zrobić?
Wow! Jezu, Julek, ale ty się prezentujesz.
Julek!
Dobrze, że
O!
nie martw się o swoje zdrowie. Mamy ambulans, pokaż ambulans, Krzysiu.
E, tak, to prawda.
Jedziesz z tym, Julek! Jedziesz z tym, kurde!
Dawaj, Julek!
A nie, nie powinniśmy tak, powinniśmy tak. Dobrze!
What the hell?
Ej, czułaś, czułeś się męsko?
No kur...
Wow!
O!
Dawaj, mocno, Mirek!
No, dawaj, Mirosław!
O! Tak, tak. No. Dobra, nie byłam najgorsza! Jej!
No!
Oj.
No! Nice.
Patrz, patrz na tatusia, podziwiaj. Zobacz, jak się drzewo rąbie. Ojciec ci ciepło zapewnia w domu.
To jakaś faworyzacja.
Ej, czemu on dostał lepsze drewno?
Ej!
To jest ta męska rywalizacja.
Ej, bro, bro, bro!
I puszczasz w ostatnim momencie, jak się wbije, to potem rozbijasz. Wiesz, o co chodzi? I teraz robisz to.
A, no, tak się chyba nie robi, ale...
E, dobrze, kolejne zadanie. Drodzy uczestnicy, bardzo bym chciał, żebyście spróbowały swoich sił w rozpaleniu ogniska.
No, w tym jesteśmy dobre, nie?
I każda z was będzie miała stanowisko.
Swoje ognisko?
Swoje stanowisko każda z was będzie miała i zobaczymy, komu pójdzie najlepiej. Mamy porąbane pieńki, drewienko, mamy papier i mamy zapalniczki.
Zobacz, ona już buzi, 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 buzi.
Papier.
Dobra, mój były był harcerzem.
O.
Coś kojarzę.
Serio?
No.
Wiesz cokolwiek?
Mój też był harcerzem.
No wiem właśnie, słyszałam, że też...
Ej!
Ja byłem harcerzem.
Ten sam były?
Tylko jak to ułożyć, żeby to się trzymało?
Domek z kart.
Nie da się wbić, bo to nie jest ziemia, tylko asfalt.
Dobra, na moje oko.
E, wydaje mi się, że, że technika...
Zróbmy to tak.
O kurde, tutaj ciekawa technika. Tu jest ciekawa technika.
No nie, no nie, nie da, nie, nie.
Nie da się, nie? Nie da rady. Nie da rady.
Przepraszam, ja na razie nie mogę nawet domku ułożyć, okej?
No ja uważam, że to nie ma szans w ogóle.
To nie, to,
To nie wiem. Też tak średnio.
To też, żadne z nich nie ma szans, to też nie ma szans. Prawidłowe ognisko to jest yy, najszybsze do rozpalenia, czyli stożek, najbardziej klasyczny. Wbijasz jeden papier od środka, dajesz po, pociupcianą y, ten papier go, wiesz, sobie rozwarstwiasz, nie zwijasz w kubkę, bo będzie ciężko. Wejście do ogniska robisz po tej stronie, po której jest wiatr, żeby, tak, I od tej strony, Tak, od tej strony, od której jest wiatr, żeby dmuchał i rozpalał je bardziej.
Musisz wejść z jednej strony, żeby wejść. Musi być zamknięte, nie? To lepiej jest w ogóle to, lepiej jest to zrobić taką kubkę i ten papier dać pod spód. I zrobić taką dziurę i ten le lekko podpalony wsadzić i wtedy to się zacznie robić.
No tak. Dokładnie tak. Tak prawidłowo się układa ognisko.
Matylda, wydaje mi się, że twój papier się spali, ale ognisko nie rozpali.
Dobra tam, cicho!
I tak tylko, Tak tylko sugeruję.
Mi, mi też coś podpowiesz? Coś?
Tak.
Podpowiesz?
No macie za dużo otwartej przestrzeni.
Za dużo
Ognisko musi zacząć się tlić, musi być bardziej zasłonięte. Powinno pójść, powinno pójść dalej. No naprawdę, panie Mirosławie, to wygląda...
Naprawdę obiecująco wygląda.
Wygląda obiecująco.
Tak? Nie. Patrz!
Nie, tak, mamy to!
Mamy to moim zdaniem.
Pierwsza osoba, pan Mirosław. Pan Mirosław z Myślenic.
O nie, zgasnęło!
O nie, ale powiedzmy sobie szczerze...
Powiedzmy sobie szczerze, że się paliło, tak?
To jest do uratowania, to jest do uratowania.
Nie, żeby coś, ale dalej się pali.
Szacunek, szacunek, szacunek. Szacunek, naprawdę, pa, ale patrz jaki ona ma płomień.
No, u nas ewidentnie konar zapłonął.
Siła.
Ej, mamy strasznie.
Ja mam lewe drewno ogólnie. Ja ogólnie tak miałam takie szybkie ognisko, że nawet nie zauważyliście. Serio, ja już pianki miałam.
Tak się szybko spali.
Mogłeś? Pali się. Cicho mi dałeś.
O,
Czy mi pomogłeś?
Jako pierwszej udało się rozpalić Mai. I szacunek za to, szacunek za to. Drugiej udało się odpalić Julce, no i stworzyła później coś takiego. I naprawdę dobrze to, dobrze to wygląda. Nie, to się dobrze prezentuje. Tutaj jest co podziwiać. Matyldzie udało się jako trzeciej. Ma, ma, malutkie, malutkie ognisko, słodziutkie, słodziutkie, malutkie.
No.
Aleksander.
E, Montażysta, montażysta, proszę tutaj ogień.
Niestety. Dodaj ogień, ale taki z Minecrafta, taki wiesz, taki, taki jak z Lego, taki wiesz.
Będzie skakał.
Uuu.
No.
Dobrze, drodzy uczestnicy, bardzo dziękuję, bardzo fajnie sobie poradziliście, ale czas na kolejne bardzo męskie, przepełnione testosteronem zadanie. Dlatego wracajmy do naszego pięknego Krakowa z równie pięknych Myślenic.
Wolałam, jak tu siedziała Julka, było więcej miejsca.
Bo co, bo jestem gruba?
Co obstawiacie, że będzie kolejne? Jakaś po jednym, wiecie.
Chyba kawa.
No tak.
Wymiana opony.
Ej, aha, bo mieliśmy kopać grób.
Na sto procent będzie coś związane z samochodami, na sto procent.
Wiesz, gdzie jest płyn do kierunkowskazu?
Nie Ja muszę się uspokoić.
Nie umiem.
Płyn do kierunkowskazu to najtrudniej faktycznie.
Ja na jej miejscu bym cię zajęła.
No.
Mechanik, kochani! Wow,
Kto by się spodziewał?
Właśnie, no właśnie, mamy mechanika i będziemy naprawiać silnik. Drodzy uczestnicy, zapraszam na kolejne zadanie.
Ja nie mam auta.
Skład nasz taki, Maja nie ma prawa jazdy, Ola to zdała i to było, było na tyle, nie wsiadła nigdy już do auta. Ja mam Fiata pięćset. No, w Matyldzie nadzieja, tak?
Tak.
No tak, tak.
Matylda, jakie jest twoje doświadczenie?
Matylda,
Powiem tak, dopiero mój plan z autami trwa.
Tak, no.
Będzie na wiosnę, będę robić auto. Póki co Uczę się.
Sobota.
Jakby już nie będziemy takimi kobietami, które zatrzymują się, żeby zadzwonić po kogoś po, po pomocy auto, auta.
Ja myślę, że ty umiesz takie rzeczy.
Ale ja dbam o relacje rodzinne i lubię wtedy integrować się z tatą.
Właśnie.
No, Potrzebny.
On się czuje, wiesz. Tak.
No, to samo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć dziewczyny.
Cześć.
Witam was serdecznie na pierwszym dniu próbnym jako praktykantki w R S Garage. Słuchajcie, podstawą mechaniki jest to, żeby zmienić koło.
No właśnie, dlatego będziemy zmieniać koło, ale koło, w sensie felga z oponą, czyli koło.
No trochę waży, trochę waży. Chciałbym, żebyście się podzieliły na dwa duety.
Jak Sister Power.
Rozdzielimy siostry.
Możemy wylosować.
Tak, wylosujemy.
Nie, losujmy.
Losujmy.
Ej, ale tak, mi się wydaje, że ten duet będzie dobry. Bez auta, bez auta, bez prawka, git.
Ej, ja
Czy Fiat pięćset się zalicza do auta?
Nie.
Potrzebujecie więcej praktykantów na jakieś jeszcze inne dni, bym coś się chętnie nauczyła.
Dobrze, przemyślimy to <laughs> po pierwszym dzisiejszym dniu próbnym. Tak jest. Tak, no będzie to nasze firmowe M dwa, więc nie byle jaki samochód. Mam nadzieję, że dziewczyny nie uszkodzą tarcz.
Mężczyźni, gdy auto. Tak.
Full, full, full.
Drodzy uczestnicy, jesteśmy w garażu, w którym naprawia się i przerabia bardzo fajny sportowy samochód. Jeden, z dwa, jeden z nich stoi przed wami.
No. Jest bardzo drogi.
B M W M dwa i będziecie musiały ściągnąć koło, a potem je z powrotem założyć.
No, podoba ci się tutaj łapa? O świetnie, ona jest w siódmym niebie, nie? Idziemy wymieniać koło razem? No, widzicie? Nie.
Dobra.
Która para pierwsza?
Najpierw para, która ma samochód, ma samochód, po to, żeby para, która nie ma, mogła się przyglądać. Julia Machulik oraz Matylda.
A ty kiedyś zmieniałeś koło, czy nie? Tak?
No.
Nie, bo nie każdy mężczyzna zmienił koło w życiu.
A jak podniesiesz tak auto, jak na drodze musisz wymienić
No, nie podniesiesz czegoś takiego sobą?
No właśnie.
Każdy mężczyzna
No nie no, masz taki, masz w nowych samochodach masz zawsze z tyłu, jak masz bagażnik, to podnosisz taką klapę i tam masz podnośnik.
Nie.
I on podnosi na ile wtedy?
No na pewno nie na tyle.
No na pewno nie na tyle, no.
Lecimy!
Wymieniaj!
Akcja! To nie jest, to nie jest na czas, nie? To jest po prostu na to, jak wam pójdzie.
no
Strasznie szybko zaczęło.
Ale tak pewnie, pewnie trzyma ten pistolet w ręce. Ale dziewczyny to robią chyba na czas, nie? Bo tak im naprawdę to dobrze idzie.
A, jakby, Jakby nie, jakby nie miałem pistoletu, to byłoby trudniej.
To jest mega proste przecież.
Ja w mojej fieście musiałem kręcić.
A to bez pistoletu się da?
Czekaj,
Ej, to tak, o, to nie spadnie?
No czekaj, nie, nie, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
I miałby, miałbyś mieć dętkę prawie, że nie? Ciężko.
No.
Jak tam?
To trochę waży.
Ciężkie?
No a nie?
Bardzo ładnie im to wszystko wychodzi.
Ty tak myślisz, że to takie łatwe. Czekaj. Domierzyć, domierzyć. Gdzie ta dziura? Gdzie dziura?
O, tutaj, tutaj, tutaj.
Czekaj.
Czekaj.
Mamy dziurę.
Nie, nie, niżej, niżej.
Wyżej.
Nie, niżej, niżej. Czekaj.
Ustaw, bo ja nie widzę, ja trzymam trochę.
Dobra, moim zdaniem git.
I co teraz?
Git, teraz śrubę przekręcasz.
Trzymasz to?
Tak.
Ty no chyba nie, dziewczyny.
Nie.
Nie trzymasz!
O, tutaj, Dobra.
Czekaj. Nie, to nie jest dziura ta.
Nie, nie, bo to już się włożyło i teraz przekręćmy.
Nie, to nie jest ta dziura.
Nie, przekręćmy, patrz, o teraz.
Przepraszam, siedzi czy nie?
No. Trzymaj to, trzymaj to.
Siedzi?
Tak.
Trzymasz to?
Tak. Jest git, dajesz.
Siedzi?
A trzymasz to, gdzie masz ten klucz? Klucz, klucz, klucz.
Za tobą. Klucz, za tobą.
Gdzie to? A co to jest? Gdzie to jest?
A tu już weszła panika, panika już weszła, panika, stres.
Kurde, szybko to się idzie.
Bardzo.
Bardzo szybko.
Po to ten klucz jest właśnie, żeby przyspieszyć pracę
Dobrze.
Niesamowite.
mechaniczną.
A nie za długo to trzymam?
Nie, jest w porządku.
No, teraz dajemy w dół,
Okej, co teraz?
No i teraz jedziemy autem w dół.
bierzemy klucz D coś tam i ustawiamy na sto czterdzieści.
Dynamometryczny.
Na sto czterdzieści sześć. Czy to było ustawiam w ogóle jak ciekawości?
A pokażę wam to wszystko.
O?
To za chwilkę, po kolei.
A, za chwilkę.
I co, to tyle?
Dobra, tak, no to tyle, no.
Było mega łatwo, myślę, że jest trudniejsze to.
Drużyna, duet osób mało doświadczonych. Zapraszamy.
W moich żyłach zamiast krwi płynie miłość do motoryzacji, mordo.
A u mnie paliwo.
A.
W sensie nie muszę.
Kurczę.
Ale
O, dobrze, dobrze.
Nie bój się, nie bój się.
No dobrze.
bo tu mi, u, u, trochę mi w rękę uderzyło to.
Dobrze, dobrze.
Dobra, pierwsza śruba odkręcona.
Dobra.
To jeszcze cztery zostało.
O Jezus, strasznie to tak odskakuje.
Tylko pamiętajcie, dziewczyny, przy ostatniej śrubie,
Tak,
Postaw ją, nie, postaw ją,
najważniejsze. Trzeba trzymać
tak, tak,
niech stoi, niech
koło.
tak.
stoi, nie, postaw ją na...
Przy ostatnim.
Pamiętam tak.
To jeszcze.
O, ostrożnie.
Jest git, jest git.
To, to ma moc mega dużą.
Dobra, tego nikt nie widział, nikt nie widział tego jak coś. No.
Bo jak
A ile tam śrub zostałeś?
coś tutaj się źle, źle się dzieje, coś tutaj.
Dwie.
Gdzie się dzieje?
Nie, wszystko się dobrze dzieje.
Pokaż.
Naprawdę?
Tak.
Dawaj.
Jest komentator.
Wszystko jest w porządku.
Się wszystko dobrze dzieje.
Tak, dobrze się dzieje.
O, dobra,
O, wykręćcie.
O, super.
super się teraz stało, no.
Dobra, i teraz ostrożnie. Jedna dziewczyna
Tak.
Ja cały czas jestem mega ostrożna, szczerze.
musi trzymać. Helgę?
A jak najlepiej trzymać, tak?
Dotknij.
Na przykład, czy...
Tak po prostu je dociskać jak jakby do auta delikatnie, żeby po prostu nie spadło.
Okej.
Ono na dół nie spadnie, jeżeli będziesz je
Dajesz ra- dasz radę?
No spróbuję.
dociskać do samochodu po prostu.
A tutaj mogę trzymać? Będzie łatwiej?
Dasz radę?
Możesz trzymać, tak.
Dobra, ale na pewno
Tak, dawaj. Dobra, na, na chillu, na chillu.
Na chillu dasz radę?
I, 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 i. Oj!
Oj, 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 ostrożnie. Nie jest najgorzej, no nie jest najgorzej.
O! Nie jest najgorzej.
Dobra, o.
Do poprawy tego.
Jezus Maria.
Dobra.
O, lekkie nie jest.
No lekko nie jest, powiem szczerze.
Dawaj, dawaj.
Ale powoli.
O fuck, o fuck, o fuck.
O, oj, ten dźwięk, kurczę, ocierające się blachy o felgę, to jest najlepsze w tym wszystkim, nie?
Jak
Dobrze, że właściciela nie ma, dobrze, że właściciela nie ma.
Czekaj, bo trzeba wycelować, trzeba wycelować.
Mam nadzieję, że dziewczyny nie uszkodzą tarcz.
Jest w porządku. Nie.
Ale brzmi, jakby coś było nie tak.
A ty wspierasz mentalnie. Mentalnie wspierasz, kochana.
A! Mamy to?
Mamy.
Brawo!
Tutaj musimy, tutaj jest taka skala i musimy na niej ustawić sto czterdzieści newtonometrów. Żeby to zrobić, kręcimy po prostu tym tutaj pokrętłem, ale też jest zabezpieczenie, które trzeba dać po prostu tutaj w dół.
Aha, dobra, dobra. Dobra.
Palcami w dół i możemy kręcić. O, tutaj.
A, że tutaj.
Tak, dokładnie.
Dobra, dobra, dobra.
I teraz zgadza się. I to jeszcze dodatkowo do tego.
A to gdzie? Tak? Nie, tak, tak.
Tak, w tą stronę. Ono musi wkliknąć tak mocno. O, dokładnie.
O, pięknie.
To zakładamy tu. Na śrubę.
Jak się zakłada tutaj?
No tyle, to już jest zamontowane.
Tyle? Tako?
Tak, to już jest zamontowane.
To dawaj. A którakolwiek?
Śruba, którakolwiek, po kolei dookoła wszystkie będziemy dokręcać.
No.
O, no to... No nie, no w tą stronę to...
I co teraz? Co ty?
Musicie przestawić go tutaj, bo jest na odkręcaniu.
A, czyli odkręcam.
Momencik. Tutaj w dół troszkę.
No.
O, właśnie. I teraz, teraz do, możecie dokręcać go. No nie, nie, nie. W prawo, w prawą stronę.
I co teraz?
I teraz znowu
I co teraz? I teraz...
No, ciągnijcie, aż on wam kliknie.
przekręcamy.
Dociskać, no.
Dół?
Daję.
No, dociskaj mocno.
Tak.
Zejdź niżej.
Tu na końcu musisz, musisz wstać, musisz...
Zejdź niżej.
I co teraz, tak?
Mocno. Tak, bardzo mocno dociskaj.
To się boję, że coś zrobię.
Daj.
O, dokładnie.
Dobrze.
Jest super.
I co teraz?
Dobra.
Mamy raz kliknąć czy dwa?
Raz.
Okej.
Jest.
A czemu tak dwa razy klika?
No bo przeskakuje w jedną stronę i w drugą stronę, on wraca ten klucz, nie?
No.
No i teraz jest oszukane.
sto czterdzieści.
Tutaj.
Do, do tej kreseczki tutaj, tak?
No, tylko tutaj jest... Teraz już dajesz więcej, to jest sto pięćdziesiąt.
Aha, no to w takim razie po prostu tyle, tak?
Musisz wrócić. No musisz i jeszcze tutaj masz drugą skalę, na której musisz pokazać zero tutaj na samym środku.
Wszystko wiadomo, nie?
Nie. Ej, ja tutaj widzę jak po prostu moment, w którym rysujemy tą felgę i po prostu...
Maja, dobrze jest, dobrze robisz, no.
Jak to w dół?
Super, super, dawaj.
Ale jak to w dół?
No, tu przeczekaj, pokażę ci.
Mocno, mocno.
Dawaj, Ola.
O, musisz tak nacisnąć. Kliknął, bo dokręciliście dość mocno kluczem tym y, elektrycznym, no nie?
A, okej, okej.
Tak, bo my
Wcześniej.
A, no, taka
jakby już na zaś
Ganem.
siła, tak, tak.
A, na zaś.
po prostu.
Taka siła
Czyli co, to już zrobione,
Ale nie
elektryki była, nie?
tak?
Tak.
wiecie, no jedno dokręcone, no jeszcze cztery do, po kolei.
Okej, to teraz, okej.
Dziewczyny generalnie są bardzo dokładne, tak? Chwilę poczekacie, ale z jaką dokładnością?
Słuchamy.
O, jest, super.
O, no i super.
Siada na kluczu, prawie usiadła na nim, wiesz o co chodzi? Ja mogłem tak usiąść, usiąść noga na nogę i...
Całym ciężarem. Całym ciężarem po prostu. Y, zrobione.
No zrobione, no i to wszystko, no to chyba...
No i szacunek.
Coś...
No szacunek.
No i szacunek, należy się, należy się, należy
Bez prawa jazdy, ale już koło wymieni.
No właśnie.
się szacunek oddany tutaj dla naszej drużyny niesamochodowo jedno prawo jazdowe.
Co, na następnej lekcji zrobimy może jakiś rozrząd, może jakąś uszczelkę pod głowicą wymienimy.
Ale takie proste rzeczy, nie?
Tak, tak, ogarniemy, ogarniemy temat.
Proszę Państwa, no dziewczyny sobie poradziły naprawdę według mnie bardzo dobrze. Szczególnie drużyna niedoświadczona, bo tam mogło dużo złych rzeczy się wydarzyć, a po was spodziewałem się, że wam dobrze pójdzie, tak? I dobrze wam poszło faktycznie. Ja uważam, że ja, ja jestem z was dumny. Jakbym był waszym ojcem, powiedziałbym tak, dziewczyny, naprawdę super robota.
A że nie jesteś, to mówisz co?
Dziewczyny, naprawdę super robota. Tak samo, tak samo. Faktycznie dobry jest.
Opinia, opinia, opinia jest moja taka, że kurczę, dziewczyny poradziły sobie bardzo fajnie. Nie sądziłem, że to będzie tak dobrze zrobione. Udało się bez jakichś, bałem się troszkę o felgę.
Bałeś się o felgę? Bałeś się?
Był w pewnym momencie taki dźwięk troszkę nie do końca, że tak powiem, fajny.
Szurający.
Szurający delikatnie, ale udało się, udało się bez rys, także...
To u nich, nie? U nich.
Szanowni Państwo, powiedzieć, że R S Garage okleja samochody i wymienia koła, to jak nie powiedzieć nic, ponieważ wachlarz usług miejsca, w którym jesteśmy, jest o wiele, o wiele większy i może coś więcej Mateusz o tym powie, czyli nowa twarz miejsca, w którym jesteśmy.
Tak jest, kochani, nie tylko i wyłącznie kupicie u nas felgi, nie tylko i wyłącznie założycie na nie opony, ale przede wszystkim zmodyfikujecie swój pojazd, okleicie go, tak naprawdę zrobicie tu wszystko. Jest to jednym słowem motoryzacyjny raj, do którego serdecznie Was zapraszamy.
Tak, a ja się musiałem trochę podliczyć, bo wydech będę robił, chcę rabat dostać, dlatego tak ładnie powiedziałem.
E, dziękuję bardzo i jedziemy na kolejną lokację.
Bez sensu, tak.
Ej, ale podoba mi się nasza drużyna.
To prawda.
Tylko jeszcze byś, może ty coś pogadały, wiesz?
Może ty byś po prostu stąd wyszedł.
Coś porobię. <laughs>
Tutaj live'a robimy. To jest, streamujemy.
Witam serdecznie na streamie.
Przeczytaj jakieś pytanie tam z czatu.
Widzowie. Czy Julia Mahuni kręci... Co? Serio?
Co?
Kręci.
Ja ale jaja. Nie, ja nie jestem serio Kaczorek.
A nagrasz drugą część?
Męscy influencerzy kontra damskie zadania.
Damskie zadania, o, to też by było.
Tak. Nie, tak, tak, tak. Ja od razu powiedziałem do tatka, że jak to robimy, to zróbmy też w drugą stronę, nie?
Weź jakiegoś geja do prowadzenia odcinka.
O!
Że on jest facetem, ale on nie...
O kur... Wezmę moich chłopaków. Wydrę, Krzysia.
I byście poszli na pole dance.
Na pilates.
No. I on by was tego uczył, a ty byś największych takich chamów, kur... Największych, wiesz o co chodzi.
Tak.
Wydrę weźmiesz.
Tak.
No tak.
Zadania.
Zadania?
No nie wiem, myślę, że coś z makijażem na pewno.
No bo- No bo stereotypowo, no właśnie, stereotypowo facet ma jakieś zadania, że, że to ognisko, wymiana opony to są takie
Pazy.
No to stereotypowo, no to umyj naczynia, no.
Zmywarkę.
Umyj naczynia.
O kurwa.
Stereotypowo, no.
Ale byś do takim odcinkiem.
Odkurzaj. O kur... Nie mógłbym takiego zrobić,
No nie, nie, nie. Jakby na, naklejenie tipsów to jest chwila.
No dobra, ale nakleić tipsy musiałoby być takie zadanie, że y, na końcu odcinka wygrywa ten, który z- ma ich najwięcej, żebyśmy się starali ich nie zrzucić, żebyśmy właśnie, wiesz, tak jak dziewczyny łapali wszystko i tak, jak one tak No tak.
I na, ty, I na tym telefonie piszesz i...
No przecież my wszystkie męskie zadania z Julią dzisiaj robiliśmy w, w takich paznokciach, więc wszystko się da zrobić.
Hello, hello, hello. Patryk Texas.
A co tutaj? Jeszcze niczego nie ma.
Na razie nic nie wiadomo.
Drodzy uczestnicy, w ostatnim zadaniu w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że tą niedzielę spędziliście naprawdę dobrze. E, Drodzy uczestnicy, chciałbym wam powiedzieć, że ostatnie zadanie jest właśnie przed nami i w ostatnim zadaniu Julia Machunik wymanifestowała, zgadła, przewidziała. I Ikea faktycznie dzisiaj jest zamknięta, ale kupiliśmy wczoraj. Będziecie składały regały.
O, super.
Regały!
Jest to regał, który nie wymaga żadnych narzędzi, więc no. będą potrzebne wam tylko ręce, umysł i...
No, ręce,
Ciężko.
No i trochę miejsca, ale to miejsce macie.
Classic way, łatwy montaż.
Tak. Jest instrukcja w środku, są regały.
Tak.
Nie jest to żaden wyścig.
No dziewczyny, no moje pytanie jest, jed... nasuwa się tylko jedno. Czy jesteście gotowe?
Nie.
Tak.
No to sorry, bo musimy zacząć.
Musisz powiedzieć czas start.
Dobrze, w takim razie na liczniku yy, możemy zacząć już, no. A to nie jest na czas.
I co, już?
No nie no, kto pierwszy wygrywa
Nie no, kto pierwszy wygrywa regał, no.
Aha, faktycznie.
To jest na czas.
Bo tu jest, wiesz.
E, Kto pierwszy wygrywa regał?
Krok pierwszy.
Muszę się otworzyć. Błagam.
O Boże, o co tu chodzi?
Ja nigdy nie składałam żadnego mebla, tym, <laughs> tym bardziej takiego.
Jop. Dobra, pierwszy krok zrobiony.
O!
Tak czy nie?
No coś ten teges właśnie.
Chyba mam nierówno.
Bo teraz zrobiłaś bot, bot, to jest bok, nie? Zacznij sobie od y, szerszej.
Tego jest osiem. Tylko tyle wiem, dobra. Tak to w dół.
Dobra, rozumiem już.
Co rozumiesz?
Nieważne.
Co rozumiesz?
Nieważne, nie podglądaj.
Jak to ma niby zadziałać? No nie. A ja nigdy nie nienawidziłam Lego. Ogólnie nie lubię Lego i to samo się chyba łączy z meblami, tak szczerze.
Bo on ogólnie ma być wyższy.
Nie no tak, ale to później, to jest czwarty krok, żeby go podwyższyć. Teraz jest krok, żeby zrobić bok, a to tutaj nie wchodzi wcale.
Nie? Na pewno?
Na pewno. A to jest naprawdę bardzo ładny regał.
To jest ładny, chciałbyś go wygrać na pewno.
Nie, stój!
No nie wygląda właśnie! No widzisz? No i czemu tak?
No to kochana, ty się odsuń.
Przepraszam, ja młotka, muszę sobie jakoś poradzić.
Oh my god.
Maty Matylda, ale tobie dobrze idzie.
Dziękuję, dziękuję, staram się.
Naprawdę, tobie, tobie dobrze idzie.
Coś tu kurczę nie gra, wiesz?
Maja, tobie idzie Trochę lepiej niż Matyldzie.
Ej, naprawdę, to jest moment, że aż trzeba ściągnąć bluzę. Ja naprawdę się po prostu, naprawdę jest już ciężko.
Nie, świetnie ci idzie, ale jedno twoje piętro jest krzywe.
Co jest? Co jest?
Krzywe piętro masz jedno, nie chcę się mówić. To. O jedno niżej masz.
O nie, albo się tutaj y, ztegowało.
A to musi być jakoś wymiarowo? Co do obrazka?
No nie musisz mieć idealnych e, odległości.
A tak może być taka dziura? Może być. Tam, dobra.
Kurde, brakuje mi tego, żeby ta konstrukcja była stała, ale to się rozpierdoli.
Cierpliwość, ćwiczymy.
Super. Namaste. A ja pomoże mi jakiś mężczyzna, bo jestem krótka i nie mogę tego tutaj...
Ojeju, Matylda jest chyba za nisko.
Jestem taka malutka. Tego wyżej też trzeba.
Aha.
Dwa na raz.
A.
Trzeba ten tu i ten tu.
A Maja, podoba mi się, Maja zrobiła takie jedno piętro chyba na dokumenty tylko, takie wiesz, takie mega wąskie, nie? Widziałeś? Takie mega wąskie, Wiesz.
Tak. Na dokumenty. Ej, totalnie to jest przydatne, na papier. No tak, takie sobie zrobiłam. To jest wszystko zaplanowane.
Takie sobie chciała i takie sobie zrobiła, nie?
To jest wszystko zaplanowane.
Każdy ma wolną wolę i jakby... Wiesz to, buja się, bo wiesz co...
A, myślałam, że...
Tam, jak tam? E, spokojną muzyczkę, co?
Tak, Bibi. To jest super. Ja uważam, że było to bardzo praktyczne, aby ćwiczyć e, swoje emocje, prawda?
Muszę przyznać, że twoja, runęło jak domek z kart.
Mateusz, ale to ty! Wiesz co, To leżało dobrze. Nagle przychodzi mężczyzna i kurczę, wszystko spadło. Wszystko się zje...
Konstrukcja była bardzo dobrze i solidnie zmontowana. Ja za mocno nią rzuciłem chyba o ziemię, jak ją kładłem.
Jedna zawodniczka już wyeliminowana.
Ja pomagam koleżance, mi się nie spieszy.
Jest, mamy to.
Super.
Boże, i teraz będzie stało.
Nie to jest najważniejsze, żeby wygrać.
Dziękuję. Dziękuję ślicznie.
To uważaj, żeby ci nie rozwaliło, bo się tak trochę, wiesz, lekko pod kątem to wsadzać, no.
O. I czemu tak? Ja nienawidzę składać mebli. Nienawidzę. Od tego musi być mężczyzna. Naprawdę. I co? I tyle?
Ej!
Dobra, może być koniec.
Ej!
No se stoi, no!
Mamy to! Mamy to! Mamy to!
Jest okej, jest okej.
Jest szacunek!
To chyba ty wygrałeś regał,
Ty wygrałeś regał.
Wystarczy go podobijać, patrz.
Podobijać.
No, musisz tak porobić, to się powstanie.
Tutaj, podobi, tutaj, po tutaj, no takim młoteczkiem lekkim. Albo czymś takim, czym można dobić.
Chciałyśmy, żeby Matylda wygrała, tak? Tak.
Tak, bo bardzo Kostek chciał bardzo wygrać regał, więc...
To dla ciebie, brawo, to dla ciebie!
Maja była, Maja była na przodzie od początku, ale Matylda nagle ją wyprzedziła. Mimo tego, że na początku sobie nie radziła w ogóle. Pamiętam, bo ja widziałem, że sobie nie radziła.
I to jest po prostu metafora życia.
Tak. Tak! Nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz! Najgorsza, no niestety, no nie chcę mówić, no, ale najgorsza... Ajajaj, bo skończyłem, że najgorsza, taka wiecie, na ostatnim miejscu, kurczę. Nie była Ola Machunik, mimo tego, że bardzo źle jej szło, no bardzo źle, no nie będę ukrywał,
Chciałam dać szansę mojej siostrze, tak specjalnie kopnęłam to,
Ja też nie będę ukrywać.
mimo tego nie była ostatnia.
wiecie.
I Maja Fidyk, jak widzimy, no też nie może być ostatnia, bo mimo wszystko dużo ma zrobione, tak?
Widzieliście, widzowie.
Matylda, ja myłem teraz ręce, dlatego mam trochę mokre, ale gratuluję ci bardzo. Wygrałaś ten regał, to jest regał rodziny.
On wygrał.
Oliver, no to też dziękuję bardzo.
Tak!
Wyrazy szacunku.
Słuchajcie, fajnie było, naprawdę fajnie było, dałyście sobie radę, to, to, był, to był super dzień, to była super niedziela, widzowie, bo dzisiaj jest niedziela. I widzicie, influencerzy ciężko pracują w niedzielę. Wow. <laughs> E, nie, no naprawdę było super. Zajebiście, że dotrwałyście do ty, z tymi gumiakami do końca. To mnie mega cieszy. Możecie sobie oczywiście je wziąć ze sobą.
Jeszcze miałam pytać, czy możemy.
Bez problemu, one są już wasze i jakby ktoś złożył re regał, no to też regał mógł być wasz, no ale tylko jedna osoba złożyła regał. Ale Kostek ma swój regał.
Mam nowy regał, no.
Tak.
Tych kaloszy byście nie chciały, to możecie też mi rzucić.
Nowy dom.
Tak.
Ja...
Mam nadzieję, że dobrze się bawiłyście dziewczyny, naprawdę. Że nie było źle.
Super, dziękuję.
Tak, super było, tak.
Że nie było źle, że było fajnie. Ja mam nadzieję, widzowie, że wam się podobało i może jakaś kolejna część.
Ja byłem sabotażystą cały odcinek, jak coś.
Tak.
Serio?
No.
Tak.
Nie, w ogóle cię nie podejrzewałam.
On był. No. Cały czas?
Cały czas.
A jak mówiłeś o tych rybach?
No.
To jak ty masz na imię, jak nie Oliwia?
Też nie Oliwier.
Nie, ale tego bym się akurat nie spodziewał. Dobra, widzowie, żegnam was naprawdę. Oglądajcie filmy, subskrybujcie kanał.